Cześć, witam na kanale Kołowo. Mamy niedzielę 20. Kurde, coś się nie mogę zapamiętać daty. 20 lipiec po 13. Skuterek nie jest zbyt czysty, bo ostatnio tam przez różne deszcze się przebijałem. No co, chodzi, chodzi maszyna. Z tą przepustnicą jest chyba ok. Po prostu po zmianie paliwa nastąpiła poprawa. Ale to nie tak od razu, bo musiałem go tam nieźle przekręcić na wysokich obrotach. Szkoda, że tego nie nagrywałem, bo rzeczywiście mocno odcinało tą moc i ten spadek obrotów był dosyć mocno zauważalny. Ale rzeczywiście odbykało mu się i póki co wszystko chodzi dobrze, więc robimy sobie rundę. Dzisiaj bardzo ciepło, gorąco wręcz. Dobra, lecimy. Jeszcze sobie skontroluję. Dobra. Mamy spalanko. Ile? 2,8. Zerujemy. Nagrywa, nagrywa. 70%, nie ma dużo baterii, ale też nie będziemy nie wiadomo jak dużo jeździć. Co to? Polecimy sobie może, by nie zamulać. Aha, na Trzebnicę, tylko tutaj słaba widoczność. No nie wiem, czy na ile dobrze wam to wyjaśniłem. No nic nie musiałem grzebać. No z tą przepustnicą od razu po pierwsze co skojarzyłem przepustnica, bo no ewidentnie te Hondy mają problemy z przepustnicami. I mówię, kurde, no odcina moc, no ewidentnie objawy podobne, jak chłopaki gdzieś tam na grupach pisali. Ale mówię, no nie biorę się od razu za rozkręcanie, bo to przecież jest roboty w moim przypadku, jak nie mam tam doświadczenia akurat przy przepustnicach, to mówię, no poczekam, poobserwuję. Motor, tam skuterek chodził, tak, jeździł normalnie, tylko problem był przy wyprzedzaniu, czyli jak już tak załóżmy jechałem tam 80 na godzinę i chciałem na przykład wyprzedzić ciężarówkę, docisnąć mu manetę do końca, no to rzeczywiście był problem, bo no odcinało tą moc. I jeśli odpuściło się gaz delikatnie i bez takiego nagłego odkręcenia manetki, to on dochodził do tych wysokich prędkości, ale tutaj problem właśnie był przy tych nagłych takich przyspieszeniach. Więc ja po wymianie paliwka na świeże, 95 po prostu powtórzyłem proces, rozpędziłem go tam do 80, kita do końca, oczywiście zdławiło go, zbiło mu, nie wiem, z 9000 załóżmy, prawie na 7 chyba mu zbiło. I tak go trzymałem go po prostu na tej odkręconej manecie, aż w końcu puściło to zdławienie i normalnie zaczął przyspieszać. No i rzeczywiście od tamtej pory, no jeszcze jestem chyba, a nie, to już chyba drugie tankowanie robiłem od tamtej pory i Czyli, nie wiem, tam z 300 km już zrobiłem, bo do pracy dojeżdżam skuterem, więc no naprawdę wszystko chodzi dobrze. Zresztą mam nadzieję, że dzisiaj podczas filmu to się potwierdzi. Pojedziemy sobie na stawy najpierw, bo upalny dzień, więc tam dużo ludzi może być. Może znowu coś ciekawego zobaczymy. Mruga. Dobra, mruga to mruga, to znaczy, że nagrywa. Dawno nie było czasu na jakieś nagrywki. O kurde, pięknie, warto było. <laughs> Już nie żałuję, że tu podjechałem. Powiem wam, mam takie ostatnio rozkminy, jeśli chodzi o motocykle. Mówię, ja pierdzielę, jak widzę te sprzęty takie większe, tam 600 w górę, a nawet, nie wiem, nawet niech będzie te 400, ale w ogóle cokolwiek na kategorię A, to mówię, ja pierdzielę, jak ja bym chętnie to prawko zrobił. Mówię cicho, bo sam się przed sobą wstydzę, ale kurczę, no gdzieś już powiem wam, mimo że cenię sobie tą Hondzinkę naprawdę i chwalę jak mogę, bo to jest to sprzęcik, który mnie póki co nie zawodzi, no tam się przydławił, ale to mogło być wina właśnie paliwa. To jak widzę te sprzęciki, kurde, błyszczące, świeże, wiadomo, nie miałbym siana na taki nowy sprzęt. Tam w porywach może bym 15 wyłożył, bo to prawko z trójkę lekko, to może za 15 nie wiem, co bym tam se kupił. Czy bym wszedł w jakiegoś turystyka, czy w jakiegoś sporta, to nie chyba. Prędzej w jakiegoś nakeda może, ale no ciężko powiedzieć też, że... O, widzicie ile aut? Wszyscy na basen, a ten basen wcale nie jest taki duży. A, nie wiem, co tych ludzi tak tutaj przyciąga, bo w okolicy są baseny większe i chyba nawet nieco tańsze, no ale to nie będziemy robić antyreklamy, bo zależy kto czego oczekuje. No ja na przykład na basen idąc to mi zależy na tym, żeby sobie popływać na sportowym basenie, no a przy takich tłumach, a tu jest 25, chyba 4 tory, nie więcej, to ciężko. Ciężko, jeszcze dzieciaki przepływają z wszystkie strony. O, jest tutaj, jest, bo to takie akurat na weekend wypadła fajna pogoda i ludzi to przyciągnęło jednak.
Więc no tak sobie myślę o tych motocyklach, ale nie chcę wam marudzić, po prostu kiedyś jak zrobię, to <laughs> się dowiecie, no. Ale w tym roku raczej na 99% tego nie zacznę, bo nawet jak w przyszłym będzie czas, to będzie spoko, bo też jakieś tam mam plany takie, gdzie kasa pójdzie w inne strony, w inne kierunki, więc no to też staram się unikać wydatków i cieszę się z tego, co mam, więc nie chcę wam marudzić, koniec tematu. Patrzymy i cieszymy się innymi motocyklami, swoim też się cieszę, ale delektujemy się widokiem, jak jakiś spotkamy, może kiedyś będzie okazja zmienić to, to wtedy będzie fajny content na pewno też na filmy. No ale to jest na razie plany na przyszłość, dobra. No i co? No i oczywiście jeździć jeździłem, ale nie było tak czasu, żeby coś ponagrywać. Zresztą nawet dzisiaj też nigdzie dalej nie jadę, bo no po prostu nie ma czasu na to. Gdzieś ten taki okres, kiedy miałem więcej luzu, mi się skończył. O, ktoś tutaj barierkę zaliczył. Więc jakąkolwiek chwilę wykorzystuję, żeby się karnąć. Wiadomo, tam dojazdów do pracy to nie będę nagrywał, bo to nawet mi się wtedy gadać nie chce. Jedyna jakaś taka przyjemność z jazdy to jest właśnie, kiedy jest taki luźny dzień. Wtedy rzeczywiście ma to sens. No dzisiaj dużo motocyklistów już widziałem paru. Wcześniej też. Może jeszcze jakiś dzisiaj ustrzelimy. Jeszcze zrobimy te stawy dzisiaj. Może na powrocie. Przynajmniej w pewnym odcinku. O, 2,5 spalanko. No mówię wam, no jestem mega zadowolony. Jedyne co, to mam takie wrażenie, nie wiem na jakim odcinku wtedy sprawdzałem tam prędkość maksymalną, ale chyba to było gdzieś w innym miejscu. No bo ostatnio nawet z górki, jak go tak rozpędzam, takiej lekkiej górki, to powiem wam, że on tak 110 to nie chce przekroczyć i nie wiem, czy to jest wina paliwa, że te 95 teraz są z jakimś tam, nie wiem, dodatkiem i ogólnie chyba nie wiem, czy one straciły swoje właściwości.